Wszyscy! Uwaga! I biegiem ze szkoły, biegiem dzielnicami, biegiem do biur, zapchanych papierami, na skok, na dwa, do przodu! Na skok, na dwa, do przodu!
Jak to się stało, że no zaśpiewałeś dzisiaj z Habakukiem? Czy zdarza ci się to ostatnio?
Wiesz co, zdarza się to po raz piąty albo szósty z kolei.
Czy po prostu spontan zupełny?
Poprzedni koncert był w Ostródzie i ja w ogóle sobie bardzo cenię te takie pigułki energetyczne i własne, i obserwować, jak robią to goście Habakuka, bo zawsze, zawsze się wtedy tworzy wyjątkowa atmosfera i także mam nadzieję takie, że tak ludzie odebrali to i dzisiaj.
Nie bój się, potraktuj z lotu ptaka i wyrażaj ducha wyraźniej. Wyrażaj ducha swego wyraźniej, proszę, wyrażaj ducha wyraźniej. Jak najprościej, przede wszystkim radośnie.
Brodża, lider Habakuka, wokalista, gitarzysta. No myślę, że człowiek, jednak orkiestra w Habakuku od samego początku, kiedyś z Arturem Szumlasem. Jak na przestrzeni tych lat, Broda, zmienił się zespół Habakuk?
No, wydaje mi się, że coraz młodsi jesteśmy i to jest najważniejsze. Energii coraz więcej, także myślę, że wszystkie młode zespoły powinny nam zazdrościć okrutnie, no bo jesteśmy groźnymi sukinsynami w tym, co robimy.
Jak odbierasz to miejsce, w którym dzisiaj graliście? To jest w miarę nowe miejsce w Częstochowie. Kiedyś tutaj się działo bardzo dużo, 20-30 lat temu, bo to przecież był amfiteatr, na którym grały najbardziej garażowe składy poprzez chóry, nie wiem, żołnierskie, Armii Czerwonej i tak dalej, i tak dalej. Teraz grał Habakuk. Jest nowy amfiteatr. Czy uważasz, że jest to lepsze miejsce niż na przykład Plac Biegańskiego?
Zacznę od tego, że ja w ogóle, wiesz, no, wychowywałem się na Tysiącleciu, więc tutaj to miejsce to znałem i pamiętam różne festyny, pamiętam, wiesz, takie beczki z piwem, co były i tak dalej. Jeszcze wtedy nie piłem piwa, bo byłem dzieciakiem, ale pamiętam ten klimat festynów rodzinnych i tak dalej. Cieszę się bardzo, że to miejsce znowu żyje po prostu, bo potrzebne jest Częstochowie bardzo, zresztą takich miejsc powinno być kilka nawet, podejrzewam.
Dzisiaj Reggae Polish in the Style, jeżeli chodzi o projekt z Muńkiem Staszykiem, ale także gość King Lover. Przede wszystkim na początek pytanie, to samo zadałem Muńkowi. Czy jest możliwe zalegalizowanie tego projektu na płycie, a nie tylko jako projekt koncertowy?
To znaczy, wiesz co, no tak jak rozmawialiśmy wcześniej w wywiadzie tym dla gazety, wiesz, no nigdy o tym, znaczy na razie ten projekt jako taki jest jakby taki trochę zamrożony, bo i Muniek jest bardzo zapracowany, bo gra przecież i w Tilawi ma swój ten solowy projekt Muniek. Habakuk też no, sporo koncertuje, pracujemy nad nową płytą, także zobaczymy być może, no Na razie koncertujemy, Muniek się pojawił na płytę gościnnie wcześniej, także...
Życzę Ci tego, ponieważ Muniek powiedział sam w swoim wywiadzie, że ze Szwagierkolaską też na początku był projekt czysto koncertowy, a w końcu zalegalizowali ten związek, że tak powiem, koncertowy. A teraz na sam koniec to pytanie, które zadaję wszystkim. Czego można życzyć Habakukom?
Znaczy, no, myślę, że zdrowia, prawda? No i generalnie zachowania przyjaźni w zespole to jest najważniejsze. Wydaje mi się, że <laughs> specjalnie nie mamy z tym problemu, ale żeby ten duch Family Front, który od wielu lat po prostu promujemy, żeby był po prostu żywy.
Tego życzymy oczywiście zespołowi Habakuk, tego życzymy przyjaciołom, całemu Family Front. A teraz na sam koniec CzewaTV. Pozdrów Broda, widzów naszych CzewaTV.
Pozdrawiam serdecznie tak wszystkich widzów CzewaTV.
Ja i ty i ona. Siła ducha nieskończona. Ja i ty i ona. Siła ducha nieskończona.